Literackie przysmaki, Noc Bibliotek.
Zapraszamy na kolejny odcinek Literackich Przysmaków. Odcinek jak zawsze wyjątkowy, a dziś szczególnie, ponieważ właśnie dzisiaj, pierwszego października, odbywa się kolejna edycja, odsłona ogólnopolskiej akcji Noc Bibliotek.
A hasło tegorocznego wydania Nocy Bibliotek brzmi: to się musi powieść.
Hasło idealnie wpasu-, wpisuje się w, w naszą literacką inspirację, którą jest powieść Grzegorza Skorupskiego Mistrz marionetek. Dlaczego zdecydowałyśmy się na, na, na tę właśnie powieść? Z kilku powodów. Między innymi dlatego, że akcja powieści rozgrywa się, można powiedzieć, że właśnie w, w październiku, listopadzie, czyli ta pora roku, która właśnie za oknem także tutaj w powieści nam towarzyszy. No i jedna z głównych bohaterek nie przygotowała, a chciała przygotować na, na obiad, na późną, na późny obiad zupę dyniową. Nie zdążyła jej przygotować. Pomyślałyśmy więc, że to jest idealna okazja, żeby tę zupę zamiast bohaterki przygotować. I na tę zupę Was właśnie dzisiaj zapraszamy.
A do przygotowania zupy dyniowej będziemy potrzebowali następujących składników. siedemset pięćdziesiąt gramów dyni obranej, dwieście pięćdziesiąt gramów ziemniaków, pół puszki pomidorów krojonych, cebula, dwa ząbki czosnku, łyżeczka kurkumy, dwie łyżeczki curry, troszkę masła oraz bulion trzy szklanki. Jest to przepis na cztery takie duże porcje. My zabieramy się do pracy, a w międzyczasie opowiemy Państwu oczywiście o naszej inspiracji, o książce Mistrz marionetek.
W dużym garnku na maśle musimy zeszklić cebulkę oraz ząbki czosnku. Dodajemy czosnek.
W międzyczasie zaczynamy kroić też dynię i ziemniaki w drobną kostkę. Do naszego garnka z podsmażoną cebulką i czosnkiem dodajemy pokrojoną dynię.
Dodajemy też, dodamy też od razu ziemniaki i przyprawy. I całość ma się trochę podsmażyć razem, żeby też te przyprawy oddały swój aromat, żeby warzywa.
I zalejemy resztę bulionem.
Mhm.
Nasza dynia już się z ziemniakami podsmaża. Teraz czas, żeby dołożyć przyprawy. Pamiętajcie, na mniejszą porcję dwie łyżeczki curry, łyżeczka kurkumy. My tutaj damy więcej, ponieważ mamy oczywiście większą ilość zupy.
Oczywiście ilość tych przypraw możecie sobie regulować w stosunku do tego, jakie, jaką zupę lubicie, jakie smaki bardziej Wam odpowiadają. My na razie dodamy zgodnie z przepisem, a później będziemy oczywiście próbować i ewentualnie doprawiać.
Bulion mamy przygotowany, zalewamy naszą dyniową zupę bulionem. Dlaczego na dzisiejszy wieczór wybrałyśmy książkę Grzegorza Skorupskiego? Już wyjaśniamy. Otóż w ubiegłym tygodniu po raz pierwszy w Kościanie odbyła się część festiwalu Granda i był właśnie gościem Grzegorz Skorupski, który opowiadał o swoich powieściach, o tym, jak tworzy swoje powieści, co go inspiruje. I stąd nasza inspiracja, tym bardziej, że zrobiłyśmy sobie też z panem Grzegorzem zdjęcie i tą książkę chciałyśmy dziś Wam zaprezentować.
Mistrz marionetek to zupełnie inna odsłona twórczości Grzegorza Skorupskiego, ponieważ do tej pory był znany raczej z powieści kryminalnych, ale z powieści kryminalnych retro, z Adamem Karskim, młodym prokuratorem, który rozwiązuje zagadki kryminalne. Mistrz marionetek to zupełnie, tak jak powiedziałam, zupełnie inna odsłona, zupełnie inna powieść, powieść współczesna. Tutaj mamy młodą nauczycielkę, polonistkę, która odkrywa w sobie właściwie taką duszę detektywa i, i chce rozwiązać zagadkę, chce poznać tajemnicę, chce znaleźć mordercę jej koleżanki z pokoju nauczycielskiego.
Ciekawostką jest to, że pierwotnie tytuł miał być zupełnie inny i ta powieść miała nosić tytuł Upiory umysłu. Jednak ostatecznie autor zdecydował się, że tytuł tej powieści będzie właśnie Mistrz marionetek. A Grzegorz Skorupski jest historykiem, mieszka i pracuje w Gostyniu. Jest autorem powieści beletrystycznych, historycznych, wplata właśnie w swoje powieści też wątki polityczne i historyczne. Jest jednym ze współinicjatorów festiwalu kryminału retro Kryminalny Magiel, który odbywa się w Gostyniu. Ale Grzegorz Skorupski jest też autorem powieści czy książki, które są tworzone przez jeszcze też innych autorów powieści kryminalnych.
I taką książką jest właśnie Stulecie kryminału. Jest to zbiór osiemnastu spraw kryminalnych, które wydarzyły się w Polsce w przeciągu ostatnich stu lat. Jest to jak gdyby taka kronika, która pokazuje pracę policji kryminalnej. Możemy sobie wyobrazić, że sto lat temu na pewno było trudniej rozwiązać sprawy kryminalne, tym bardziej nie było dostępu do takich technologii, jak mamy dziś. Nie było przecież internetu, nie, nie, nie mieli telefonów komórkowych, więc rozwiązywanie takich spraw kryminalnych na pewno zupełnie inaczej przebiegało. I mimo iż ta książka nie jest właśnie typową opowieścią, yy,
Opo- opowiadanie, jest to zbiór opowiadań
jest to zbiór opowiadań, które są wzorowane właśnie na tych sprawach kryminalnych i tworzone są właśnie, tak jak wspomniałam, przez różnych autorów, między innymi przez Ryszarda Ćwirleja, yy, przez Wojciecha Chmielarza, no i właśnie Grzegorza Skorupskiego.
Wojciecha Chmielarza.
Jest to połączenie różnych stylów pisania, więc to czyni tą książkę też o wiele ciekawszą. Także zachęcamy Was do przeczytania także opowiadań Stulecie kryminału. Zupa się gotuje, teraz przyszedł czas na dodanie pomidorów.
Zmiksujemy, doprawimy i będzie gotowa do zjedzenia. I na koniec yy, śmietanka, która sprawi, że zupa będzie yy, pyszna, będzie miała pyszną konsystencję.
A żeby była jeszcze fajniejsza, dam jeszcze masło.
Nie oszczędzamy się, pamiętajcie, idzie zima, yy, także trzeba gromadzić yy, ciepło.
Przypominamy, że dziś Noc Bibliotek. Inspiracją do dzisiejszego odcinka jest książka Grzegorza Skorupskiego Mistrz marionetek, która jest też dostępna w naszej bibliotece.
Zachęcamy Was oczywiście do wypróbowania yy, przepisu, do spróbowania zupy dyniowej. Teraz na, w porze jesiennej myślę, że jest to idealna propozycja. Zupa dyniowa, którą być może, taka jaką robiła być może bohaterka mistrza marionetek. Polecamy Wam serdecznie przepis, polecamy Wam książki. Oczywiście polecamy Wam także odwiedziny w bibliotece. Zapraszamy Was do biblioteki. Nie tylko w noc bibliotek, ale w każdy inny dzień. Te hałasy, które być może są słyszalne w tle, pochodzą Pochodzą z, impre- z imprez różnych, które dzieją się właśnie w bibliotece, ponieważ nagrywamy ten odcinek na żywo, więc wszystko może się zdarzyć. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Nie jest tak, że nie robiłyśmy nigdy zupy dyniowej, ale z tego przepisu zupę robimy po raz pierwszy. Same jesteśmy ciekawe efektu, ale tak wnioskując po składnikach, których używamy, no można powiedzieć, że zupa zapowiada się pysznie. Zaraz tym zapachem zwabimy tutaj wszystkich odwiedzających bibliotekę.
Ej, jest dobry ten palnik. Myślałam, że nie uciągnie, ale daje, daje radę.
Nie, nie, no wiesz co, mi się też właśnie mi się wydaje, że on...
Ojej, daje radę.
Można powiedzieć, że w Mistrzu Marionetek trup ściele się gęsto, bo naprawdę długo, długo czekamy na pierwszą zbrodnię, ale kiedy już y, ta fala ruszy, to naprawdę, y, mówiąc brutalnie, trup za trupem. Co jest, no, powiedziałabym, że powieść dla ludzi o mocnych nerwach. I człowiek tak się zastanawia, bo można było sądzić, że praca w, w szkole taka spokojna, tu no, niebezpieczna.
Podobnie jak praca w bibliotece, niby spokojna.
O właśnie, dobrze, że mi przypomniałaś, bo w tej książce, y, oprócz tego, że y, trup ściele się gęsto wśród kadry nauczycielskiej, to jeszcze pojawia się wątek biblioteczny.
Prawda? O tym trupie.
I ym, no, nie jest to dobra wiadomość dla nas, ale trup też y, znajduje się w bibliotece.
Zresztą nie byłby to pierwszy trup, który w bibliotece się odnajduje.
Tak.
Już jednego szukaliśmy.
Tak, jednego trupa kilka lat temu szukałyśmy, ale to nie była nasza biblioteka, tylko biblioteka z powieści Agaty Christie. No ale tutaj w Mistrzu Marionetek też właśnie trup się pojawia w bibliotece, więc widzicie, biblioteki też takie miejsca no, niebezpieczne.
Przypomniał mi się...
Zamykam.
Tak.
Zwiększam.
Można.
Ile razy wykorzystywałyśmy tą kuchenkę? Kilka razy.
Gotu... Mhm.
Dopiero dzisiaj odkryłyśmy, że sama się zapala. <laughs> Czyli co, solimy na końcu, nie?
No, najpierw spróbujmy, żeby nie przesolić.
Czy jeszcze tam pieprzu trochę?
Oczywiście.
Nie.
Dosyć, dosyć, bo tam się sypnęło. Nie, nie.
No to się nie sypną, bo jest zamknięte, nie?
Aha, a, no ale tu się sypnęło mi.
Aha, to to.
No i soli troszkę też, tak?
Tak, dwa obroty.
Tak, dwa obroty. Dobra, soli więcej.
Były trzy.
No tak, to ja. Tak, to ja dałam tej soli.
<laughs> Gorące.
Mhm, ale...
Jeszcze mało przypraw.
Mhm.
Soli.
Mhm. A jeszcze śmietanka.
Nie? Jeszcze śmietanka, tak, ale soli musi iść.
Mm. Pieprzu też bym dała.
Mhm. Żebym nie przesoliła, bo dopiero będzie nikt jej nie zje.
Ale już jest, wiesz co, blisko.
Mhm. Bo kary chyba już nie.
Mm. Nie, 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 nie.
I tej kurkumy też nie.
Mm, mm, mm.
To masełko daje też fajnie robotę.
A jeszcze nie spróbowałam.
Pamiętasz, jak tą rybę grecką robiłyśmy i było ciągle soli mało?
Mhm. Mm. Ale rzeczywiście.
Trochę soli, nie?
I myślę, że... Ale jeszcze dałabym pieprzu, bo yy, takie pieprz jest też zdrowy, a nada charakteru.
Basia, ja mi jeszcze soli dała, ale... Ale weź spróbuj ty, bo...
Czekaj.
Byłyście kobiety na tym? Na drugim piętrze zobaczyć? Fajnie, nie? A książki byłyście zagłosowane na tym, na pierwszym po jakiejś powieści? Czy nie brałyście nic?
Bo już czuć pieprz, wydaje mi się.
Ja bym soli jeszcze dała.
Ja już bym nie dała. Zjemy same <laughs> godzinę później, dochodzimy do dna, jeszcze soli.
Słuchaj, zrobimy ten numer. Jak rozlejemy zupę, to bym... O, najadły, najadłyśmy się. Ja bym ciut tej soli, ciut.
Ale wiesz co, ciut.
Ciut. Ciut.
Bo dla mnie już jest okej. A kiedy właściwie, czy ktoś mierzy czas?
Tak. Za dwadzieścia.
I ile minut już gotujemy? Kończymy.
Bardzo proszę.